Alżbeta Lenska zaniepokoiła swoich fanów, gdy opublikowała czarno-białe zdjęcie. Zaczęła, że nie będzie pisać o rzeczach wesołych i wyjawiła, z jakimi problemami przychodzi jej się mierzyć. Ja ze swoimi lękami, przeciwnościami, dołami, a czasem nie wiadomo skąd chęcią płakania walczę codziennie, zaczęła wpis aktorka. W 2018 roku Alżbeta Lenska miała poważne problemy zdrowotne. Gwiazda zasłabła podczas próby w teatrze. W szpitalu okazało się, że pękł jej tętniak w mózgu. Konieczna była natychmiastowa operacja. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Powodów jest pewnie wiele, ale najmocniejszy pojawił się po tym, jak przez chwilę ważyły się moje losy, czy w ogóle tu zostanę. Na początku czułam jedynie radość i cieszyłam się tym, że jestem mega szczęściarą, ale z czasem, chociaż jestem silna i zdrowa, to ta świadomość braku wiedzy, ile czasu tak naprawdę mi tu zostało, jest dla mnie przytłaczająca, dodała. Artystka nie ukrywa, że ma stany depresyjne i czarne myśli. Próbuję z tym sobie jakoś radzić. Żeby nie dać się wkręcić w złe myśli, codziennie biegnę. Non-stop działam, co jest cudowne, ale bardzo często przeforsowuję się i choć powinnam przystopować, to właśnie przez strach, że nie zdążę z wszystkim przed tym, jak znowu zniknę, powoduje, że nie potrafię odpuścić. Gwiazda zdaje sobie sprawę, że każdy ma chwilę słabości. Poradziła jednak, jak sobie z nimi radzić. Każdy miewa złe nastroje i myśli, czasem nawet bardzo, ale nie możesz z tym nic nie robić. Jeśli to tylko jeden raz, to tak jak mówią, pozwól sobie na smutny dzień, zadbaj o siebie ciepłą herbatką, kocykiem i chwilą wytchnienia, radzi Alżbeta. Na szczęście dodała, żeby pamiętać, że warto także udać się do specjalisty. Jeśli jednak często miewasz takie nastroje, to spróbuj to, co przetestowałam. Nie czekać, aż przejdzie, tylko działać. Sport, medytacja, zdrowe jedzenie, pozytywne myśli. Ja nawet przy złym nastroju mówię do siebie, dasz radę, wstawaj i buduj wspomnienia i choć nie zawsze działa, to chociaż rozprasza dołki. Jeśli jednak działanie każdego dnia i wsparcie bliskich nie pomaga, to nie bój się iść do specjalisty, bo każdy ma prawo być szczęśliwy. Trzeba tylko znaleźć swój złoty środek, motywowała swoich obserwatorów na Instagramie aktorka.